Cześć, tu Emil Dąbrowski, nowy odcinek Wiadomości Szczecin. Zobaczmy, co dzieje się w mieście. Wiadomo, że najlepiej byłoby otwierać takie miejsce w czasie sezonu, ale zapewniam, że jesienią też ma swój urok. Przebudowane kąpielisko w Dąbiu jest już gotowe i zaprasza codziennie i za darmo od 10 do 18. Są tu place zabaw, siłownia pod chmurką, miejsce do grillowania, leżaki i miejsce do siatkówki plażowej. Oprócz tego oczywiście zadbane alejki i chodniki, no i przede wszystkim piękna plaża, z której roztacza się widok na jezioro. Do zobaczenia nad Dąbiem. Teraz spójrzmy na budowę węzła Granitowa, a konkretnie nowy powstający tu most. W ostatnich dniach dotarło ostatnie jego przęsło, teraz czas na scalenie przeprawy. Oprócz niej inwestycja to budowa skrzyżowania z Wyspą Centralną, przebudowa ulic Krygiera i Granitowej, budowa chodników i ścieżek rowerowych. Wejdźcie na stronę Wiadomości Szczecin EU i przyglądajcie się kolejnym newsom z budowy. Tory i jezdnie od Niebuszewa do centrum przechodzą generalny remont, a my mamy kolejny raport z budowy. Ostatnie prace to m.in. ustawianie krawężników przy nowych peronach na ulicy Piłsudskiego, prace asfaltowe na ulicy Asnyka i w Alei Kwiatowej oraz prace brukarskie w Alei Niepodległości. W efekcie będziemy mieli nowe torowiska, przystanki, pasy rowerowe, chodniki, a zmodernizowana zostanie też pętla Dworzec Niebuszewo. Tak duży zakres prac powoduje oczywiście zmiany w organizacji ruchu i kursowaniu komunikacji miejskiej. Zobaczcie je na stronie Wiadomości Szczecin EU. Willę Lenza, wiele kamienic czy kościołów wszyscy znamy, a ile jest takich zabytków, które czekają na to, aby wzbudzić nasz zachwyt? Teraz jest na to szansa, bo trwa nabór wniosków o dotacje na prace konserwatorskie, restauratorskie albo roboty budowlane przy szczecińskich zabytkach. O pieniądze mogą się starać zarówno instytucje publiczne, związki wyznaniowe, jak i firmy, które są właścicielami takich obiektów. Nabór trwa do końca października. Formularze do pobrania i wypełnienia są na stronie eurządszczecin.pl. A wy, na który zabytkowy obiekt po nowemu czekacie najbardziej? A gdy już kamienice, wille i inne zabytki będą wyremontowane, z pewnością nadadzą się do takich konkursów jak Szczecin Love. Chodzi w nim o to, aby uchwycić kadr zjawiskowego Szczecina, pasujący do jednej z trzech kategorii: Zielony Szczecin, z lotu ptaka albo Floating Garden. Później trzeba wypełnić formularz na stronie Szczecin Love i trzymać kciuki za uznanie jury. Do wygrania są drony, zestawy lamp i plecak fotograficzny. Wielu z Was na co dzień wyjątkowo lubi deptak Bogusława. Jeśli dodamy do niego spektakl, występy zespołów tanecznych, świetlne iluminacje oraz promocje w pubach i restauracjach, to jak tu deptaka nie lubić? 25 września imieniny Bogusława i to jest doskonała okazja, aby spędzić dzień w centrum miasta. Wejdźcie na facebookowy profil Świętujemy imieniny Bogusława na deptaku, zobaczcie co i o której i zarezerwujcie sobie czas. Do zobaczenia! Oprócz deptaku widzimy się także w kolejnym odcinku Wiadomości Szczecin, a ciągle nowe informacje z miasta znajdziecie również na stronie internetowej, w aplikacji oraz na Facebooku. Dobrego tygodnia. Cześć!